Jeszcze kiedyś nie wiedziałem, że przy, przyjadę do tej kozackiej wioski. Tu będzie tak kozacko. Ale kiedy już wysiadam, to już lecę ziom. Jak ja stąd wyjdę, kiedy sobie tak idę, nagle widzę creeper. Creeper. Buduje się kilka bloków w górę, w górę. Biorę przez to mój łuk. Tutaj jest zresztą giga O P. Nie mam niestety strzał, ale trzeba brać tu trident. Potem jak już biorę ten trident, strzelam w tego ziomka i już po nim jest. Teraz robimy sobie potki. Mamy pospolite potki, potki, to są pospolite potki. Tak pospolite, jak każdy już pospolity pije wodę se. Teraz szybciej ludzik, ja jestem w jacuzzi. To jest ta piosenka, gdzie ja nazywam mój szybki kilof, go nazywam tak. Przecież to jest szybki gościu. Szybki gościu. Szybki gościu kopa diaks. To jest wszystko, co chciałem wam dać. To są marzenia być w tak pięknej wiosce. A nie chcę być w tej ogromnej pustce wody. Bo przez to jestem królem, tu jest moja kolanka. Bierzcie tak na poważnie się ma.